Jeżeli chodzi o trzecie narzędzie, które chcę Wam przedstawić, bo też jest całkiem do, e, fajne, jeżeli chodzi o robienie pewnych koncept, konceptów i innych rzeczy, jest Leonardo A I. I on e, głównie, Leonardo A I od samego początku bazował na modelach Stable Diffusion, e, ale podczas jakby rozwoju tego narzędzia, którym no, w astronomicznym, kosmiczny sposób się rozwija, to narzędzie dołożyli model Flux, dołożyli coś, co może wyszkolić naszą lorę z twarzą, dołożyli e, ostatnio wideo, czyli jeżeli sobie wygenerujemy już jakąś konkretną klatkę, to w tym momencie możemy sobie tą klatkę przekształcić na krótką sekwencję animacji, wideo, więc takie narzędzie to też do e, jakby generowania tych wszystkich rzeczy, które możemy sobie generować dla marketingu, dla siebie, dla innych rzeczy może fajnie działać. Ostatnio, bodajże miesiąc temu, wprowadzili tryb, który się nazywa Flow State, Flow State. Ja go wam mniej więcej potem pokażę, jak on działa. Mniej więcej tak jak mamy tryb Draw, który generuje dosyć szybko, tylko w trybie Draw w Midjourney musimy nanosić poprawki w promptach, żeby on kolejną generację zrobił. To w trybie Flow State wbijamy jeden prompt, przewijamy myszką i on po prostu na bieżąco, jedząc nasze kredyty, dogenerowuje pomysły, czyli jeżeli szybko przeskrolujemy, nie wiem, w minutę, to możemy dostać na przykład, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt konceptów pewnej sceny, którą opisaliśmy na podstawie promptów i to potem możemy wybrać sobie ten obrazek, który nam odpowiada.